Witam Państwa. Przed Państwem Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach. Zapraszam. Szanowni Państwo, przypominamy Wam, że w naszej siedzibie czynny jest punkt zbiórki artykułów potrzebnych i niezbędnych mieszkańcom Ukrainy. Drodzy Państwo, od dziewiątej do siedemnastej można do nas przynosić artykuły do ubrania, śpiwory, pościel. Zachęcamy Państwa do tego. Pomóżmy ludziom w potrzebie. Drodzy Państwo, czekamy na Was. Zachęcamy Państwa do udziału w programie Koleją do Kultury. Programie, którego autorem są Koleje Mazowieckie, a Centrum Kultury i Sztuki jego partnerem. Partnerem póki co do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Drodzy Państwo, dwadzieścia procent zniżki na wszystkie wydarzenia artystyczne, które my, czyli Centrum Kultury i Sztuki, organizujemy. Jak uzyskać taką zniżkę? Wystarczy bilet kolejowy, który jest nie starszy niż trzydzieści dni. Drodzy Państwo, warto, bo koleją do kultury zawsze po drodze. Drodzy widzowie, spektakl pod tytułem Świat Dorotki, realizowany na podstawie powieści Franka Bauma Czarnoksiężnik z Krainy Oz, jest naszą własną produkcją, którą co jakiś czas przypominamy młodym widzom. W ostatnią niedzielę w ramach rodzinnej niedzieli w teatrze przypomnieliśmy ten spektakl naszej szerokiej publiczności, a w poniedziałek i wtorek, a więc dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego marca dla grup zorganizowanych prezentowaliśmy to przedstawienie. Jak zwykle było interesująco, interesująco ze strony widzów, z dużym zaciekawieniem i dużym zajęciem młodzież ten spektakl oglądała. Spektakl, który, przypomnę, wyreżyserował Robert Protasewicz, opieka artystyczna Waldemara Koperkiewicza. Natomiast, drodzy Państwo, grają w nim aktorzy Teatru S. Zobaczcie.
Szmaragdowe misie, szmaragdowe pysie, szmaragdowo tutaj wszystko widzi mi się. Szmaragdowy zamek, szmaragdowe wszystkie ulice i uliczki, szmaragdowe smutki, choć ich tu niewiele, tylko w szmaragdowe wtorki i niedzielę.
Ale bez księżniczki.
Szmaragdowe onsy, szmaragdowe dąsy, szmaragdowo, szmaragdowe dziadka wąsy, szmaragdowe pączki, szmaragdowej mączki, szmaragdowe ważki, pszczółki, mrówki, bączki, szmaragdowe drzewka, szmaragdowe krzaczki, szmaragdowe także na liściach robaczki. Wieje wiatr tam, gdzie chce, zabierze cię lub nie.
Wieje wiatr tam, gdzie chce, zabierze cię lub nie. Wieje wiatr tam, gdzie chce, zabierze cię lub nie. Wieje wiatr tam, gdzie chce.
W najbliższy piątek, dwudziestego piątego marca o godzinie dziewiętnastej na naszej scenie teatralnej kolejna edycja Swetera, czyli Siedleckich Wieczorów Ekscytacji Teatralnej z elementami rywalizacji. A w szranki tym razem staną warszawska kompania teatralna Mamro ze spektaklem Eksperyment oraz Studio Teatralne imienia Jacka Woszczerowicza, tu od nas z Centrum Kultury i Sztuki z kolejną edycją Depresji. Zapraszamy, drodzy Państwo, warto być, warto ten spędzić, ten wieczór spędzić z młodymi artystami. W niedzielę dwudziestego siódmego marca o godzinie szesnastej i dziewiętnastej dwa razy więc pokażemy Państwu spektakl pod tytułem Wieruszka, czyli Twoja wymarzona pomoc domowa w reżyserii Marka Rębacza. O czym jest ten spektakl? Najlepiej rzecz jasna, drodzy Państwo, przyjść do nas, kupić bilet i obejrzeć. Uchylę tylko rąbka tajemnicy i powiem, że pewna piękna, młoda, rudowłosa dziewczyna wprowadzi wiele zamieszania w stabilną, zdawałoby się, rodzinę. Drodzy Państwo, bilety już do kupienia w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej. Śpieszcie się Państwo, biletów coraz mniej. Jeszcze tylko do dwudziestego siódmego marca w naszej galerii teatralnej możecie Państwo oglądać wystawę autorstwa Magdaleny Wróbel zatytułowaną Wodą i pędzlem. Tylko do dwudziestego siódmego marca, bo już trzydziestego marca kolejna wystawa. Tego dnia o godzinie osiemnastej wernisaż wystawy, wernisaż prac zatytułowany Malowane na jedwabiu autorstwa Zofii Leszczyńskiej. I tą wystawę będziecie Państwo mogli przez najbliższych kilka tygodni tu w naszej galerii teatralnej podziwiać. Zapraszamy więc do oglądania w ostatnich dniach już wystawy Magdaleny Wróbel, ale także na wernisaż i kolejne tygodnie podziwiania prac pani Zofii Leszczyńskiej. Bądźcie z nami. A teraz mamy ogromną przyjemność zaprosić Państwa na spektakl pod tytułem I Love You, a teraz się zmieni. pierwszego kwietnia o godzinie siedemnastej i dwudziestej będziemy ten spektakl Państwu prezentować. To muzyczna komedia dla singli i żonatych, jak mówią producenci i twórcy tego spektaklu. Szanowni Państwo, obsada gwiazdorska: Rafał Królikowski, Elżbieta Romanowska, Robert Rozmus, no i Katarzyna Żak, drodzy Państwo. Aktorom towarzyszą znakomici muzycy, a więc jest to spektakl naprawdę wielowymiarowy. Zaręczamy znakomitą zabawę i dobrze spędzony czas. A bilety jak zwykle do kupienia w punkcie informacji kulturalnej w naszej siedzibie przy ulicy Świrskiego trzydzieści jeden, ale także, i do czego Państwa szczególnie zachęcamy, przez naszą stronę internetową. Klik i bilet masz. Zapraszamy. Wszystkich młodych widzów zapraszamy do nas na kolejną edycję Rodzinnej Niedzieli w Teatrze. trzeciego kwietnia o godzinie szesnastej Księga Dżungli według znakomitego, klasycznego już tekstu Rudyarda Kiplinga. Jeśli chcecie poznać przygody chłopca wychowanego przez dzikie zwierzęta, musicie przyjść do nas. Jeśli chcecie poczuć atmosferę dżungli, także musicie przyjść do nas. Jeśli chcecie poczuć się przez chwilę w innym świecie, koniecznie przyjdźcie do nas trzeciego kwietnia na szesnastą. Naprawdę będzie magicznie. Bilety już u nas można kupić w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej. Moi drodzy, dżungla przed wami stoi otworem. Przyjdźcie, poznajcie ją i bawcie się dobrze. Zapraszamy. Drodzy Państwo, w najbliższych tygodniach Teatr S planuje szereg wyjazdów ze swoimi spektaklami. I na przykład piątego i szóstego kwietnia w Łosickim Domu Kultury prezentowany będzie spektakl pod tytułem o piracie Buciorze, który zgubił skarb, a zyskał przyjaciela. Godzina dziewiąta i jedenasta. Zapraszamy wszystkich miłośników dobrej zabawy, dobrych bajek, młodzi widzowie, a także wy, drodzy Państwo, ich opiekunowie. Ten spektakl koniecznie trzeba zobaczyć. Bardzo dobra muzyka Waldemara Koperkiewicza, jego zresztą reżyseria przy współpracy reżyserii Roberta Protasewicza, a występują aktorzy Teatru S Urszula Gotowicka, Maciej Czapski i Robert Protasewicz. Drodzy Państwo, za chwilę kwiecień, a w kwietniu szereg interesujących propozycji, mamy taką nadzieję, dla wszystkich Państwa przygotowujemy. Ja powiem tylko o dwóch, które są moim zdaniem warte zapamiętania. Rzecz jasna, są one wybrane losowo i tych propozycji mamy dla Was więcej. Ale oto pierwsza z nich, którą losowo, raz jeszcze podkreślam, wybrałem, to Kabaret Młodych Panów, spektakl teatralny Lany Poniedziałek, dwudziestego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w naszej sali teatralnej. Myślę, że zabawa będzie świetna i co? Bilety można już kupować. Kolejna propozycja to koncert zespołu Sztywny Pal Azji. Drodzy Państwo, dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie dwudziestej w naszej sali teatralnej ten kultowy dla nas zespół zaprezentuje się. Ja się już nie mogę doczekać. Nie wiem jak Państwo. Ja bilety mam zarezerwowane. Zachęcam Was do tego. Zapraszamy.
Na dzisiaj to już wszystko. Drodzy Państwo, jak zwykle zachęcamy Was, byście zaglądali na naszą stronę internetową, byście śledzili nasz profil na Facebooku, byście subskrybowali kanał na YouTubie, no i rzecz jasna czytali Scenę dwadzieścia cztery. Wszędzie tam znajdziecie Państwo szczegółowe informacje na temat wydarzeń artystycznych, które w najbliższych tygodniach dla Was specjalnie przygotowujemy. Rzecz jasna dowiecie się również jeszcze wielu innych ciekawych rzeczy, także tych okołokulturalnych. Zapraszamy i do zobaczenia.